Siemanko, dzisiaj po raz kolejny pokażę wam kilka bitew na Cromwell B. Miłego oglądania. <laughs> Najlepszy tier w wocie? Nie no, stary, ja żygam już tymi szóstkami. Na całe szczęście to jest ostatni low tier, który mam do markowania. I zastanawiam się, czy chcę jechać na E jeden.
Ja chcę.
Chcesz?
Mhm.
Aha, kto pierwszy, ten lepszy.
Aha.
<laughs> Opa. Nie no, tam dostanę jedną, dwie pestki i ci oddam. They call me crazy. O. Arta. Nie no, powiem ci, że ta kromka to jest świetny czołg. Masz bicie na artę jak coś, może ty trafisz.
Mm, osiem piątką, wątpię, ale sprawdzimy.
sto osiemdziesiąt.
A jednak.
Dobra, minus. Ej, wiesz co? Arta nas będzie dymać jak... O ku... to nie ma depresji na dupie.
Kopytko jeszcze.
Wiem, no dlatego podjechałem, bo ta arta to by mnie tu wydymała. Tygrys na ciebie.
Mhm.
Na mnie. Dam ci W V jedną. <laughs> Nie dam, bo się odbije, k***a, do dupy.
Kończysz tego. A, nieważne. O!
Jadę. O kurde.
O kurczaki.
Ale tam ekipa jest.
Jest. Kończę fałkę chyba? Albo nie skończę.
Jak Panther K D?
Mhm. I K V skończę. Dobra, żartowałem, nie skończę go. Że to tyle bije?
A nie wiem.
To trzysta pięćdziesiąt mi dał.
To mocny jakiś chyba.
No i w garażu już.
No ja mu zbiorniki rozwaliłem, a ktoś go... O, podpaliłem go. Double pożar chłopaczek dostał. Smutne. Ty grałeś kromką kiedyś? <coughs>
Tak, przecież mam, krom mam kromkę.
Cromwell fajny jest, ale... O.
Tylko nie mam załogi do niego.
A. No ja z konia sobie przeszkoliłem. O kurde, full H P. Ej, jadę.
Dobrze, dobrze.
No i git. Takie bitwy?
Kurkę masz?
Nie, trzy osiem.
A.
A nie, bo... A tak. Takie bitwy mogę mieć. Tu to zmarkuję kilka bitew. Kurde, oddało to jeden. Nie spodziewałem się. Ja tam, wiesz, obstawiałem, że się wywalę. <laughs> No serio, ja miałem już plan, że się wywalę, cofnę na bazę. Tu trzy osiemset. Ja tu biorę optykę.
Ja nie miałem żadnego.
O, chill, ja biorę optykę i spotuję las. Nie mają C V S-a i obstałem, że nie mają dobrych załóg. Covenanter. Dostał. Ale jedzie agent.
Mhm.
Ktoś mu silnik rozwalił. Nie, on się zatrzymał po prostu.
Tak.
Ja, nie.
Tak.
A, bo nie mam Orlego oka. Dobra. Dlatego nie wiedziałem, że ma silnik rozwalony.
No ja mam, a nie wiedziałem.
A nie, mam. Tyfy. To co on zrobił?
Trafik.
O k***a, to ma magazynek. Znaczy o kurcze, o kurcze. Andrzeja bije.
Mhm. O, weszło.
O!
To?
Hej, Amoraczek za czterysta dwadzieścia. Uszkodziliśmy Amoraka, dzięki.
Nie no, a, celowałem w garnek tak B T W, nie?
I B D R-a spotnąłem. B D R.
Mhm.
Możesz go sfarmić?
Tak, mogę.
Kurde, sam go sobie spotujesz. No to cóż, unlucky. To ja tobie nabijam po spocie chyba.
Nie.
<laughs> Sztuk.
Ja mam... O!
Ej, git, git, git. Jak będą takie bitwy, to ja to zmarkuję zaraz. Bo już mam dwa sześć. Podoba mi się to. Bardzo. Ja wjeżdżam w T trzy cztery osiem pięć.
Mhm.
Bez strachu.
Wesel, weselo.
O, Churchill. Czekaj. Czekaj, bo Churchill bokiem. No takiej okazji to ja sobie no nie odpuszczę, słuchaj. O kur...
O nie. Ja dostałem mraka. Jeszcze co mi dał. Unlucky. Mała naprawka, be like.
No. O! K W dwa z trollami. Oni to jeszcze przegrają. Znowu się w... jak idiota.
Ale że trafił, to, to, to wow. Szok.
No, no właśnie ja nie wiem, to jak grać ten K W dwa pa i zaraz Bazotto ściąga na hita. Pyk. Jak to jest jakiś mistrz K W dwa, zobacz. O! A no tak, bo to na blindzie było. Chyba, a nie. osiemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt pięć.
Jakiś y, plan co do tej mapy?
Nie wiem, łapski, chodź na prawo tu. Ale fakt, też mówię.
Też o, też o tym myślałem.
Ty miałeś spota?
A, od tej.
Aha, ja nie miałem.
No mnie ta trzynastka spotnęła. No nie!
Dobra, o stary. Spoko, on jest wystawiony pod nasz cały team. A. <laughs> Okej. Ja się któregoś dnia do Białegostoku przejadę. Będzie coś tam zwiedzać?
Tak. Mnóstwo atrakcji w Białymstoku. Pijalnia wódki.
<laughs> Twój dom.
O.
Dom Natki. Co jeszcze?
Eee, alchemia.
O.
Kolejny bar.
O kur... Ale murama wywaliłem.
No left me. Hm.
Masz bić na tego P Z-a?
Nie, jeszcze nie.
To dawaj, ja go trzymam na traku. A, nie, już nie trzymam. Wie, wiedzie mi za kamień raczej, no.
Za kamień wiedziano.
O, oj, oj, oj. Właśnie to jest ten problem. Ja musiałem się cofnąć, łapa. Bo mnie biją z tamtej strony.
Tak, mnie też.
A czemu? O, właśnie jest. Masz bić na tego waliancika może?
O.
No ja mu za zero daję, kurde. O, ty sześć cztery. Masz bicie, masz bicie.
Mm. Mam, no.
No.
Oho.
No ta, ale to działo nie jest najlepszej klasy. O.
O, o, o!
Arta.
Myk, myk. Na traku.
Dobra.
Nice.
Przyjąłem jedną pestkę od P Z, ale było warto. T trzy cztery wiem, ale ja, ja, ja w infie, wiesz?
Te trzy cztery, no.
Na razie nie chcę.
Okej. Na traku jest, jednak nie.
Kończę go raczej.
Git.
O, typek. Nabić. Nie masz bicia. Ja też nie. Valiant stoi w tym... O, nie, zjechał.
A. O? Ten kółkowiec.
F S V? F S V, no. Aha.
O. Ale lata. Ta, typ.
A czy jest jeszcze bicie na... O, pod pałkę dostał.
Ten? Typek.
No wiem, widzę, widzę. Jak poleci, to...
Potny. Git.
No przyjadę, Natka. Już tyle to obiecuję. Przyjadę.
E Z?
Mhm. O, nice, to po moim spocie. Nice. Kończysz?
Mm, już.
Git. W sumie, jak będziemy grać każdą bitwę tak jak teraz, to nie ma szans, że przegramy na szóstkach. A raz już, a raz już nam się udało.
Ale to był wypadek przy pracy.
Znaczy, no tam też w sumie M-ką tam grałeś. Na Kromka moim zdaniem chyba lepsza, co?
No.
To znaczy, Kromką masz taki plus, że zrotujesz. A jeszcze jest ciężka i starana fajnie wchodzi.
Co ty gadasz?
Człowieku, tutaj jest, tutaj jest Seszele, piętnaście stopni.
Ale ci w brzuchu jeździ.
Trochę.
<laughs> Co, ty nic nie jadłeś?
Nie no, jadłem, jadłem. Hot doga z żabki.
A, ja w sumie dzisiaj zjadłem dwie mleczne kanapki i Kinder Bueno, więc...
Chcemy zrobić coś głupiego i po prostu pojechać po nich?
<laughs> Nie. Już o tym myślałem, ale tak sobie mówię nie.
<laughs> Ej, nie, dobra.
Wiem, wiem. A czyli w sumie ja to mogę spotnąć, bo tam pewnie ktoś jeszcze będzie sobie... O właśnie, widzisz?
O.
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 Widzisz, jaki ja kurde...
O.
Tutaj...
Nie trafiono w pancerz, nie trafiono w pancerz.
Szaka. Sz szakalaka bum bum. O, bye. Chyba nie trafiłeś kilku pestek, co?
Ej, a gdyby... No, dwóch.
No możemy, możemy. O, ty, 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 ty. Ej, mam pomysł. A co jakbyśmy ustawili się tutaj i no właśnie.
Skąd?
I wanna feel the... Aha!
O.
Okej. Ci to S P sobie tam jest.
Ej, ja dostaję. Aha. I Helka też jeszcze stoi. I K W dwa nas celuje.
Ale kurde, synchro. O.
B M K jeszcze.
No jestem głupi. Nie jestem głupi. O ty, Hilfe.
Plus. No. Aha. Problemy.
No suka na mnie jedzie.
Yy, góra, góra, góra.
Wiem. Widziałem to.
Co tu się dzieje?
No cóż. Nie zmarkuję tego tak szybko. Trzeba było zatopić smutki. Siema Sajak. U, Maciek. No, tym T trzy siedem troszkę niefajnie zrobiłeś, że tu podjechałeś, you know? Nic się nie zmieniło, panie Maćku. <laughs> Nadal jest ta sama lipa, te same tory, zła lokomotywa. O, Crazy Loop, ale nuta. Ostatnio to odkopałem, to jest hit. Dobra, to zaraz, to zaraz to zobaczę, panie Czupura. O kurde. Cwaniaczek tam jest jakiś. Taking pictures with Harris. Du, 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 du. Ej, on mnie zablokował? No nie gadaj. Ok. Ja pier...
Fajnie było. Co to jest? Konkretnie to byliśmy w Zabrzu, a nie w Katowicach. Ale no w sumie Zabrze to, to jest to samo co Kata. Dobrze, karma za to, że nie chcieliś mi pomóc. Karma. Ja stałem zablokowany. A ty nie chciałeś podjechać i przepchnąć wraka. Karma, karma. Gdzie jest ten Sobel nowy? Ten nowy Sobel tak siedzi. Co? Bo w piratów gram. Zmieniłem profesję, jestem teraz piratem. Da, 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 da. No i co? Kolejna ósemka została zdymana. Nie, nie, już, już przestanę grać w piratów. Trzeba się wziąć do roboty. Jak ostatnio grałem setką, to rzucało mi takie mapy, na których praktycznie nie mogłem nic zrobić. A dzisiaj jak rzuciło mi ten posterunek, wczoraj też pograłem setką na czym? Na linii Zygfryda. Wszystko zależy od mapy. Będę musiał zbanować na setkę na pewno Bezpieczną Przystań, bo ta mapa jest tragiczna na setkę, bo tam się nie można tradować. Cichy Brzeg ujdzie, Bina ujdzie, Fiordy. Fiordy też mogą być ok. Ogółem jestem trochę wkurzony, bo na koniu miałem cztery tysiące czterysta, na dziewiątce, nie mówię o dyszce. I zmarkowałem go na cztery dwa cztery. Ostatnie bitwy do, domarkowałem to spotem, bo takie... No. Aha! Ty mnie spotujesz. Nie no, piękny jesteś. A ty wiesz, że ty masz spota? No, niby tak i nie, Rafał. Bo miałem ambicje na cztery, na, na cztery i pół minimum. I było dobrze, tylko ostatnie pięć bitew było tak tragiczne, że nie wiem. A tam ile? Mam czterdzieści parę bitew tym koniem, więc jak jest jedna gorsza, no to ten damage tak leci. Ja jestem ciekaw, ile wykręcę na, na S-koniu. Ale na S-koniu może być wysoko, bo ostatnio jak grałem na, na Ryśku koniem, to udało mi się wyciągnąć tam chyba z sześćdziesięciu paru bitew pięć tysięcy trzysta, więc jak mi się uda pięć tysięcy trzysta wbić, to będę zadowolony. Dobra, puścić się.
Nie. No, trzeba, nie wiem, te piąte, szóste tiery to jest naprawdę stan umysłu. Wy to rozumiecie, że ja specjalnie sp- sprawdziłem, czy dostanę spota. S- czy, czy dostanę spota, bo wyjechałem specjalnie na, na full open i się okazało, że ziomek nie ma załogi. No przecież to jest jakiś prank totalny. Nienawidzę tego działa. Jest idealnie wycelowane, leci kij wie gdzie. Jeszcze teraz jak się wychylę, to dostanę spot od arty i to mi się nie podoba ani trochę. Kurde, nie wiem gdzie jest ta arta. Nie chcę podjeżdżać, bo jak dostanę spota, to ten T sto pięćdziesiąt mnie rozwali. To na sto procent uda ci się przyjechać do mnie w czwartek o dziewiątej. Już to widzę, jak ty przyjeżdżasz do mnie o dziewiątej.
To musiał poczuć. To musiało boleć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Pojazd przeciwnika zniszczony. To musiał poczuć.
Spotną mnie tą artą. Wiedziałem. Walą konia. A naprawdę, te tiery to jest taki stan umysłu. Patrzcie to. Ja tutaj, co? Z- zrobiłem coś takiego, że tam wyjechałem sobie na full open w tym miejscu. Fajnie, nie mam spota. Mówię, ok, to jak nie mam spota, to nie ma opcji, że coś tu jest poza tym sztugiem, który stał tu. I wtedy mogłem tu podjechać i go zautspotować, bla, bla, bla. Jadę tu, a ziomek stoi w tym krzoku i mnie nie spotuje, bo nie ma załogi. Te, na tych tierach się nie da grać. dziewięćdziesiąt jeden.